Kukiz 15. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jako mieszkaniec Opolszczyzny i mieszkaniec miejscowości położonej bardzo blisko tych terenów zalanych, od samego początku, od świtu do zmierzchu uczestnicząca wspólnie z naszą łosiowską OSP w akcjach tych okołopowodziowych, chciałem Państwu powiedzieć, że prognozy były bardzo alarmujące. I to nie jest złośliwość, tylko w czasie, kiedy już w Czechach powódź się rozpoczęła, u nas Nysa szorowała, rzeka główna, Nysa Kłodzka, główna winowajczyni tych wszystkich tragedii, szorowała po dnie, natomiast zbiorniki Nyski i Otmuchowski były pełne wody ze względu na to kultywowanie tej skrajnie lewicowej ideologii ochrony przed algą ryb, karpia i innych stworzeń wodnych, które okazały się być po raz kolejny ważniejsze od ludzi. Proszę Państwa, cała akcja była opóźniona o 48 godzin mniej więcej. Trudno to określić dokładnie, ale to wszystko było opóźnione. Te słowa uspokajające pana premiera plus naprawdę nieodpowiedzialne postępowanie mediów spowodowały, że mieliśmy duże problemy z ewakuacją ludności z zagrożonych terenów. W czasie, kiedy w Kłodzku, w Prudniku, w Głuchołazach zeszła już trochę woda i u nas ta fala nadchodziła do Lewina Brzeskiego, media komunikowały, że w Kłodzku grasują szabrownicy. Ludzie już byli, ludzie, którzy się wahali, odmawiali ewakuacji, potem w nocy alarmujące wieści, że chcą być ewakuowani. Kolejna rzecz, brak komunikacji. No nie może być tak, że w XXI wieku my jesteśmy skazani tylko na TikToka czy na internet, na łączenia via komórka. Każda gmina, każdy urząd gminy powinien być wyposażony albo w tradycyjne radio, również sołtysi powinni takie odbiorniki na wypadek sytuacji kryzysowych posiadać, a najlepiej Starlinki. O Starlinka musiałem upominać się czy prosić pana ministra Gramatykę, żebyśmy mieli łączność z Lewinem Brzeskim, ten nasz Łosiów, w którym było pomieszczenie dla osób ewakuowanych, dla osób no, bezdomnych w tym czasie. Ale bardzo dziękuję panu ministrowi, udało się po 20 tam paru godzinach ten Starlink zdobyć. Wracając do ustawy, wiadomo, że ta ustawa nie jest ustawą doskonałą, ona powstawała bardzo, bardzo szybko, niemniej wychodzi ona z całą pewnością naprzeciw oczekiwaniom osób poszkodowanych. Mam nadzieję, że w przyszłości zostaną tutaj uwzględnione jeszcze takie sprawy. Ja mówiłem już tutaj panu Przewodniczącemu o sprawie fotowoltaiki zamocowanej na trwale w gruncie, gdzie ludzie często ją stawiali, by taniej tą swoją budowę kontynuować. To samo dotyczy pomp ciepła i dotyczy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy i bardzo bym prosił Państwa, wy macie bardzo dużą siłę przebicia, większą niż ja na pewno, w każdym razie o uwzględnienie również tych budynków, które są w trakcie budowy, a które nie zostały zgłoszone do Powiatowego Inspektoratu. Ludzie często już wręcz zamieszkiwali w tych budynkach jeszcze bez odbioru, mieli tam meble, mieli tam sprzęt AGD. Proszę również Państwa bardzo serdecznie w imieniu mieszkańców Opolszczyzny o finansową również pomoc na zakup tych wszystkich sprzętów, których ludziom brakuje. I jeszcze ostatnie słowo, panie marszałku. Bardzo serdecznie z tego miejsca, bez żadnego aspektu politycznego, tylko jako mieszkaniec Opolszczyzny chciałem podziękować Ochotniczym Strażom Pożarnym, Państwowej Straży Pożarnej, Wojskom Obrony Terytorialnej, tak krytykowanym przez was kiedyś, wojskom Armii Zawodowej, wolontariatowi wodnemu, ochotniczemu pogotowiu ratowniczemu w imieniu Lewina, przede wszystkim też z Nowego Sącza i kołom gospodyń wiejskich, które od rana, od świtu do zmierzchu gotowały żołnierzom posiłki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy teraz, pani poseł, niepotrzebne to było, to był naprawdę bardzo wyważony, roztropny głos idący środkiem drogi, więc proszę bardzo. Tak.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wysoka Izbo! Tytułem sprostowania chciałbym odnieść się do haniebnych słów pana posła Michała Jarosa, który zarzucił mi kłamstwo w kontekście wykorzystania przez wojewodę dolnośląskiego Wojsk Obrony Terytorialnej. Prawda jest taka, szanowni państwo, i od tej prawdy nie uciekniemy, że państwo polskie zawiodło. To była opieszałość co najmniej, to było lekceważenie. Od 10, 11 września prognozy były alarmujące, zarówno z Komisji Europejskiej, z Czech, z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Wojewoda dolnośląski złożył wniosek dopiero 14 wieczorem w sobotę, było za późno, kiedy